Halo, halo, a oto ja.
Cześć!
Nagrywam teraz z kanałem Oliwka Brawl Starsa. Pierwszy odcinek. Wiem, mówiłem w jakimś innym odcinku, że nie będzie Brawl Starsa. Jednak będzie. Kłamałem. Jak widzicie, dosyć mam mocne konto już. A więc Oliwka, przywitaj się.
Elo, elo, jestem Oliwka 6, jestem Oliwka 964.
Siema.
Więc tak, dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Starsa i będziemy sobie grać w Brawl Starsa.
Tak. Najpierw, zanim zaczniemy, weźmiemy, nie wiem, ja nie wiem jak ty, ale ja pokażę całą swoją kolekcję wszystkiego. To są moi wszyscy zadymiarze. Mam Miko na 11 randze w ogóle Hipercharge'a i wszystkie dodatki w ogóle. Na 24 randze. Mam tutaj dużo postaci. Jak były te 5 darmowych star dropów, to sobie takie postacie dwie kupię. Udało mi się wydropić Belle i Janet. No i chyba zaczynamy. O, gotowy jestem. A ty?
Ja też. A właśnie nie wiem dlaczego, ale mi pokazuje, że mam dwóch nowych zadymiarzy, ale tak naprawdę nie mam.
Aha, okej. Ja chcę dzisiaj, w dzisiejszym odcinku spróbuję wbić Miko na 25. rangę.
A dlaczego nie 35?
No bo dzisiaj to się nie uda. Człowiek, żeby mieć 35, to trzeba mieć chyba z 1000... Nie, kurde. Chyba trzeba mieć z 1000 ileś pucharków ponad.
Ale ty masz 1000 ponad pucharków.
A, nie. Nie, że na postaci. No i kurde, Edgar walony mi wziął walnął.
Ui!
Trzeba na jednej postaci jakoś mieć.
O nie! Ała!
No i zginęliśmy.
Głupia gra. Znaczy nie głupia gra, tylko głupi Edgar.
Minus 6 pucharków.
Minus 2. A ja nawet nie wiem jakim cudem, ale zdobyłem jedną eliminację.
Aha.
Nawet nie wiem jakim cudem.
A, żadnych nie zdobyłem. Ja w ogóle chyba obrażeń dzisiaj w tym meczu nie zbieram. Jakby coś, na chwilę wyjdę z tego miejsca, bo...
Wow.
O, wreszcie mogę odebrać. Dobra, już wracam.
A ja sobie zmieniam zadymiarza.
Okay.
Na Poco. Bo Poco teraz jest OP.
A ja w sumie... Ostatnio też dużo gram Bibi, więc wezmę sobie ją.
Pyk. Pykcik.
Yeah! Na razie sobie będę grał Poco.
Okej, a ja Bibi. Tank i healer. Czyli leczący i czołg. To jest dobre połączenie, bo ty będziesz mógł mnie leczyć atakami tak jakby, a ja będę mógł dużo obrażenia robić.
No.
O nie, jest kolejny Miko.
Noż ja pier.
Plus jest taki, że ja przynajmniej mam trochę skilla do Miko, a jakikolwiek ludzi, jakich spotykam grających Miko, nigdy nie umiem nim grać i ginę.
Ja mam bardzo dużego skilla do Poco.
Poko to tak trochę nie...
Poco Loco.
Poko to powiem, że tak nie bardzo trzeba do niego skilla. To jest dosyć taka low skillowa postać, powiem.
No ale dużo damage'a on robi. Naprawdę dużo.
O nie! Kurde! Pomści mnie! O, zabił.
Ha. O kurde, 7 kostków.
Mogłeś nie zbierać, poczekać, aż ja się zrespawnię i dopiero zebrać to też bym O, tam są daleko.
O nie, o nie.
O, no. Już je zebiorą.
Mi.
Już je zbiorą. No i dupa. Na pewno?
O mój Boże, o mój Boże.
Ez.
10 tysięcy życia.
Ez.
Nie wiem, jakim cudem, ale mam... Nie wiem, jakim cudem.
O! Nie, jaki power? Co ja mówię? O, mam emotkę do Colta.
A ja też sobie wezmę. Bo mam Star Dropa. Oczywiście rzadki i nic mi się nie stresu.
No, chciałem, no właśnie. A trafiłem bardzo rzadkiego i wypadła mi emotka do Colta.
Jej!
Zamknij mordę.
<laughs> Nawzajem.
Dobra, nie wiem, po co to sprawdzam, ale okej. W ogóle moi widzowie, nie, kto to jest? Moi widzowie, jeśli chcecie mnie mieć w znajomych, mam tylko 900 subskrybentów, no ale nieważne. Jeśli chce mnie ktoś mieć znajomych, oto moje ID, pokazuję je na ekranie. Jeśli ktoś chce mnie mieć w znajomych, to niech wpisuje.
To ja w sumie też.
Pewnie nikt i tak tego nie wpisze, może za jakiś rok ktokolwiek będzie. I w ogóle subskrybujcie, bo dobijamy 10 subskrypcji na kanale.
No, ja też.
Bo jeszcze jeden subskrybent i będzie 10 subskrypcji. Dobra, idziemy na kolejną giełkę.
Jedziemy.
Jej.
Healer.
Jej. Idziemy. Gierkujemy.
Ja!
Ile rang?
Myślę, że przegramy.
No. Ja w ogóle w tym sezonie chcę dobić rangę złoto.
A ja w sumie nie, nawet nie mogę, bo nie mam 3 zadymiarzy na 9. poziomie.
No to zupgrade'uj takie.
Ale nie mam pieniędzy.
No to zbieraj pieniądze i niech ci się uda.
Potrzebuję ponad 2000.
Au. To mam to. Wow, to było mocne.
O!
Oj!
Uleczę cię.
Ale mnie nawet nie walnął.
A wiem, ale uleczę się.
Bardziej do siebie chyba coś walło.
<laughs> O ty śmieciu.
Gonię Barley. Ej, co za śmiech.
O, ci uleczę cię. Wow!
O nie!
Uleczę cię!
Dobra, ej! Co ona ma tak?
Proszę bardzo.
Co? Ej, to jest...
Jedzie.
Ajajaj, ajajajaja, a siabada baba, tubudu papupa, siaba ha ha ha, a ja pa du pa.
Ała! Hihi! Ło, ło, ło! Uleczam cię.
Zabiłem go.
Uleczam cię.
O, jest. Ej, dobra, mam 10 tysięcy HP. Ponad.
Ja też. Ło nie!
Zgiń, Shelly. Zgiń.
Ha, ha, ha.
O, jest Barley, ale Barley to łatwo z nim. Oj no, o matko.
Masz.
O, jej.
Uleczam cię.
No kurna. Barley.
Ała!
Mamy dwa razy więcej power cube'ów.
O mój Boże! Nie żyję, nie żyję, nie żyję, żyję, żyję.
Mamy dwa... Żyjesz. Weź ulta, spróbuj.
Nie mam ulta.
A. To...
Zaraz mam ulta. Mam ulta!
O, jest. Uj, oj, oj, oj.
O mój Boże.
Barley! Zgiń! Dobra, wygraliśmy.
Ha, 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 ha.
Yeah!
Ty, to było bliskie.
To było naprawdę mocne.
W ogóle mam już 7 minut nagrywania.
Ja też. Ja mam 7 minut 45.
A mam 7 minut i 52.
Jej. Dobra. Kolejna gierka. Mam pomysł.
Yeah!
Robię challenge na ten odcinek. Chcę na Bibi wbić 10. rangę.
A ja już mam na Poco. A ja sobie też robię challenge, żeby wbić na Poco 18 rangę.
Wow.
Jedziemy! Bam, bara, bam, bam, bam.
O, tam jest dużo power cube'ów.
Power Cube.
O, 3.
3, ale fajne.
No. <laughs> O, matko. O nie, Colgate. Colgate Total.
Uleczam cię.
O matko, Colgate Total strzela.
Uleczam cię.
O, fajnie. O nie, kolejne.
Oj nie! Dynamike!
Dynamiczny Michael. Mini Mike. Ja...
Co się stało?
O, okej.
Uleczam cię.
Mamy... Atakujemy na...
Siema!
Lecimy najazd na Mini Mike'a.
Uleczyłem cię.
Jej.
No serio? Dobra, kolejna
Jedziemy!
drużyna jakaś wyeliminowana, któraś jakaś, nie wiem jaka. Leciała dosłownie we mnie ultem, a ją zniszczyłem.
Mój Boże! A ja cię uleczyłem.
O! Yeah! Yeah! O, gdzie jest ta drużyna?
Nie wiem.
Ło, ile cubów! Ile powerzastych cubów.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Młot! Młot! Piu! Wygrana!
W sumie teraz to ten mój atak zadawał na pewno ponad 3000 obrażeń.
Da, musimy jeszcze wygrać co najmniej dwie gierki. I będę miał już tą 10. rangę. A, jeszcze nie mogę, to dobra. Dobra.
A, ej, ten czas na mój wideo, żeby zdobyć 18 rangę, to jest niemożliwe, dlatego że w sumie ja mam 14 rangę, już mam 10 minut nagrywania.
O kurde.
A w 5 minut tego raczej nie zrobię.
No dobra, gramy dalej.
Jedziemy!
Spokojnie, nagra się dłuższy odcinek.
No.
Spokojnie. Nagra się dłuższy niż 15 nawet. Bo znam sposób, jak robić dłuższe.
Jej.
Jakby coś widzowie tego nie słuchajcie, bo to nie do was akurat. To do Oliwki było.
Jedziemy.
Power Cube.
O, El Primo.
El Princio. Elo Primo.
El Primo. El Primo.
Ej, bo to jest jakiś magiczny gościu. To jest Barley. Noż ja.
No!
Ała!
<laughs>
Uleczam cię! Uleczam cię!
O, Power Cube.
Uleczam cię.
Za free.
Stój w miejscu. Chcę cię uleczyć.
No dobra, już mnie wystarczająco uleczyłeś.
Masz jeszcze.
O, puku, kuka, o kurde!
O mój Boże!
Z dupy wyrósł mi! Zabij go! Strzel! O! O, to było mocne.
Muszę zebrać dużo power cube'ów teraz. To było moc! No!
To było naprawdę mocne.
O mój Boże. O, no nie wierzę.
O, sekunda. Nie, o. O, mam...
Siema.
Kurde, mogłeś poczekać z tym jednym sekundę.
Wiem, o shit, o shit, o shit.
O, idę zabić stówę.
Okej.
Stupuk puk. Stupuk puk.
To ja cię uleczę.
Idę zabić stupuk puk.
Noż.
Stupuk puk puk.
Czemu ten magik? Ten magik.
O kurde, to jest ta perła. <laughs>
<laughs> Jedziemy.
4 power cube, ty masz 13.
Spokojnie przeżyję. Jedziemy!
Dobra. Oj. O, wszedł do strefy. Co? Dopełnił samobója.
<laughs> To jest piękne.
Dobra, jeszcze musimy wygrać jedną gierkę. Jedną gierkę.
A żebym ja dobył 15 rangę... O, mogę odebrać kredyty.
O.
Nie, nie mogę odebrać kredytów, mogę tylko 200 coinów.
Okej, to idziemy kolejną gierkę.
O kurde, następny cel 500 kredytów. Jej, jedziemy.
Ostatnia gierka prawdopodobnie w tym odcinku, jeśli będzie mi się chciało.
No.
W ogóle zaczęły się wakacje, to każdy, kto się cieszy z wakacji, niech zostawi łapę w górę, albo nawet subskrypcję, ale nie zmuszam. I jak to jest teraz z okazji wakacji, zaczynamy wakacyjny maraton. Co tydzień będą się pojawiały filmy.
No może nie u mnie, ale u Dominika na pewno.
No. U mnie na pewno. Pyk. O kurde!
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże!
Kurde! Więcej was matka nie miała!
Co to się stało?
4 po 0.
3. Wow.
Tak ciemno.
Ej, zagramy ponownie?
Tak, zagramy ponownie. Już jestem, zrobiłem małe cięcie. O. Zrobiłem małe cięcie, bo jakiś ciemny ekran mi się zrobił, nie wiem czemu i musiałem to naprawić.
Jej.
Już gramy kolejną gierkę.
Jej. O, nikt nie ma brązowej rangi, więc na pewno to wygram, ale ktoś używa Bibi, więc nieważne.
Ja używam Bibi.
No wiem, ale jeszcze ktoś inny.
A, no, serio nie walłem.
<laughs> O, szkieletor!
Ła, kurde. O, mobiz.
Szkieletor! Czemu ja zabiję moich braci?
O ty śmieciu. O, Buldu pyta widzę.
<laughs> Bam, baram, bam! Bam, baram, bam!
O matko.
O mój Boże, o mój Boże!
O, mamo, walnij, walnij we mnie. O, miałem dosłownie 100 HP.
Wale!
Albo nawet mniej.
Ktoś tu jest?
No widziałem kogoś. Tak, bazyliszek. No nie, no chyba se żarty robisz.
Nie! O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże!
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. O, czekaj na mnie, nie zbieraj ich, nie zbieraj. Czekaj na mnie, o nie.
Ale ten gościu mnie...
Tak, czekaj tutaj. Czekaj, ja się zrespawnię.
Okej.
Teraz. Zbieraj.
Jedziemy!
Ez.
Idealne duo.
Ez.
Ezy.
Masz! Mam, 10. ranga, jej.
A jestem w połowie do 15.
Wow, fajnie.
O, mam mega star dropa.
Mam 100 coinów.
O, bardzo rzadki.
Rzadko?
Co dostanę z bardzo... O, 200 expa.
Ja coś sprawdzam teraz.
Okej.
Muszę jeszcze Carla, Shelly i El Primo zupgrade'ować.
Okej.
Dobra, to teraz idę w Carla. A, nie mam coinów.
Ja mam 200 coinów. Niestety.
Brakuje mi 100 coinów, serio. Dosłownie 100 coinów.
<laughs>
Ogarnij się. Ogarnij psychikę.
Nie, bo jestem dzieckiem Formuły 1.
O! Dobra, ja raczej już kończę ten odcinek. To był fajny odcinek, żegnam.
No ja też. Nara.